Cześć i czołem, witajcie w nowym weekly vlogu. Swój dzień dzisiejszy zaczynam od takiej fajnej Insta Coffee, którą pewnie wiele razy już widzieliście na różnych rolkach, ale też na TikToku, którą robimy poprzez ubicie kawy rozpuszczalnej. Dodajemy później do tego wszystkiego oczywiście kostki lodu, żeby się ochłodzić, i zimne mleko. Wczoraj robiłam podobną kawę, ale nie wyszła ona tak szoło, bo szybko znikła. Ta jest niemalże pyszna, ale dodałam niepotrzebnie słodzik. Od razu zabieram się do pracy. Muszę sobie przejrzeć maile i takie różne inne rzeczy, potworzyć posty, więc trochę sobie tutaj posiedzę jeszcze z tą kawą. Dzisiaj można powiedzieć, że mam oficjalnie pierwszy dzień taki w miarę normalny. Wczoraj myślałam, że jest pierwszy dzień w miarę normalny, ale o co mi chodzi? W pierwszej kolejności powiem Wam, że ta kawa jest super. Chciałam Wam pokazać, że ta instagramowa kawa jest do dupy. I wczoraj zrobiłam ją tak, że najpierw wlałam mleko i później wrzuciłam tą spienioną formę kawy. Tylko że jak zostawiłam to na chwilę, nie wiem, może 5-10 minut na biurku, poszłam na dół po coś i wróciłam, to po prostu z tej kawy z takiej ilości zrobiło się tyle i no to wszystko fajnie wyglądało wczoraj na zdjęciach. Oczywiście ja dodałam na moim Instagramie, że to jest taki bullshit. Dzisiaj zrobiłam to inaczej, bo do spienionej kawy dodałam lód i później mleko, ale jak widzicie, też to ubywa, ale dużo fajniej się to pije niż tamto. No i głupotą było u osoby takiej jak ja, która nigdy nie słodzi ani kawy, ani herbaty, dodać słodzik. I ta kawa jest taka słodka, zaraz sobie w ekspresie zrobię kapsułkę jeszcze jednej porcji tej kawy. Takiej, wiecie, bez mleka, bez niczego, żeby po prostu trochę ten cukier wypędzić. Zobaczymy, czy się uda. O czym to? A, bo dzisiaj mamy piątek. I ogólnie do nagrywania tego vloga zbierałam się od wtorku, bo w poniedziałek wróciliśmy właśnie z naszego weekendu wyjazdowego, już ostatniego na jakiś czas. Teraz chyba do Gdańska pojedziemy w sierpniu, 25, coś w tych okolicach, ale to będzie wycieczka do lekarza, no i moi rodzice pierwszy raz odwiedzą rodziców Sebka u nich w domu, bo rodzice Sebka byli u nas, więc jakby się poznali przed ślubem. W każdym razie, no wiecie, ja miałam teraz ostatnio tak, że tydzień po tygodniu, weekend po weekendzie jeździliśmy do Trójmiasta, do Sebka rodziców i od Sebka rodziców do Trójmiasta, jakby cały czas byliśmy w tych podróżach. No i powrót był tragiczny i to jak się czułam w poniedziałek, to byłam totalny zombie. We wtorek byłam totalny zombie po powrocie, a jeszcze we wtorek miałam pracę do 20, bo miałam konsultację, więc Możecie sobie wyobrazić, że w środę to w ogóle mnie nie było jeszcze, jakby dochodziłam do siebie. Więc w czwartek, czyli wczoraj, był pierwszy dzień, że wstałam, zrobiłam sobie poranną pielęgnację i w ogóle dzisiaj jeszcze jej nie robiłam. Ale staram się słuchać właśnie swojego organizmu i nie robić takiego parcia, że rutyna, rutyna, muszę zrobić to dokładnie, wiecie, po kolei. Chcę zrobić tą pielęgnację, zaraz ją zrobię. Zrobiłam sobie na dzisiaj i wczoraj organizm podpowiadał mi, że zamiast najpierw śniadania napiję się kawy. Nie czuję się głodna, więc wybrałam kawę. Wczoraj tak samo śniadanie zjadłam chyba o 11, ale najpierw wypiłam sobie kawę i po prostu jakoś nie czułam potrzeby, więc nie chcę wpychać w siebie jedzenia, kiedy nie mam ochoty. I od rana chodzi za mną jakieś słodkie śniadanie, chociaż wiem, że jeżeli zrobię sobie słodkie śniadanie, czyli omlet, to będę wielce niezadowolona z tego faktu, ponieważ on mnie tak nie nasyci, więc wolę sobie coś słodkiego zrobić później, na przykład na kolację. Na obiad będziemy robić takie fajne faszerowane cukinie, a to Wam nagram. Więc to też będzie posiłek o niskim indeksie glikemicznym. Po prostu cieszę się, że dzisiaj jest piątek i ten piątek jest ważny, ponieważ o 15 kończę pracę, bo teraz mamy w tym miesiącu i w przyszłym mamy takie piątki, gdzie kończymy o 15, a nie o 17. No i to, co jest fajne, to to, że zaczynam swój dwutygodniowy urlop. Dziś na obiad będzie taki trochę insta pomysł. Nie wiem, cały ten vlog jest insta. Ale tak, to, że mam dietę o niskim indeksie glikemicznym, sprawia, że staram się tworzyć w jakiś sposób te posiłki tak, aby było smacznie, a i też zdrowo. No i w całym tę myśl tego niskiego indeksu. Więc stwierdziłam, że spróbujemy zjeść sobie faszerowane cukinie. Mięso to jest jakaś mieszanka wołowe, wieprzowe, nie mam pojęcia. Ale w każdym razie same te cukinie sprawiają, że to jest niskie IG albo IO. Nie wiem, jak to się wymawia po angielsku. No ale wyszły cudnie i tak jak już zdążyłam posmakować, były przepyszne.
Dziś zrobię bardzo delikatny makijaż, taki, wiecie, typowo na upały, jaki lubię sobie robić, a chcę coś przykryć. A w tym przypadku mam tutaj dwóch kolegów do przykrycia, którzy chyba wyskoczyli mi od stresu, który ostatnio przeżywałam. A miałam ostatnio tak gdzieś właśnie, no ten tydzień głównie, taki mega stresujący. Non stop się pewną rzeczą zamartwiałam, którą już mam, powiedzmy, ogarniętą. No ale właśnie od tego zostało mi dwóch kumpli, których nawet nie jestem w stanie tak przykryć, jakbym chciała, bo oni wystają. Nie to, żeby, wiecie, jakoś to mi bardzo przeszkadzało czy coś, ale wkurzają mnie po prostu. Takie dwie idiotki. Od kilku miesięcy używam tego bronzera i tak po dłuższym korzystaniu mogłam powiedzieć, że jest on fajny, jest tani, ale no nie jest on jakoś mocno kryjący. Więc na pewno, już zresztą chyba Wam mówiłam, że można nim budować krycie, ale mam czasami wrażenie, jakby im dłużej blenduję, tym praktycznie on znika. Ostatnio też na TikToku widziałam taki jakby sposób na nakładanie bronzera. Pokazywała go makijażystka Selena Gomez, że tutaj się robi taką kropkę, że wiecie, nie dojeżdża się tak jak ja teraz tak, bo to takie jest według niej bardzo ostre, a tu po prostu pozwala to stworzyć taki delikatny, łagodny kontur, gdzie on taki nie jest. Więc zobaczymy, może następnym razem spróbuję. Chociaż jakbym miała być szczera, to nie sądzę, by to dało radę to zrobić z tym bronzerem, który mam. Myślę, że bardziej w sztyfcie. I dzisiaj spróbujemy, bo widziałam ostatnio przez jakiś czas dużo takich filmików, że ta pomadka z Nivea była używana jako róż na mokro. Więc dzisiaj sobie też to zaaplikujemy.
Właściwie robimy test, czy to działa. I powiem Wam, że no fajnie to wygląda. Jest takie delikatne. Wiem, że w tej kamerze nie widać tego tak jak na żywo, ale może kiedyś dorobię się fajnej kamery. Na razie nagrywam telefonem. No, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Taki... No fajnie to wygląda tak delikatnie, mokro, trochę na nos sobie jeszcze pyknę. Jestem pod wrażeniem. I to jest mój ulubiony puder. I on jest super na lato, bo ma drobinki, nie każdy lubi, ale te drobinki mimo wszystko dają mat. A to, że jest taki satynowy, jest super dla kogoś, kto ma, tak jak ja, suchą skórę. Więc dla suchej skóry jest on zarobisty. Nie czuję takiego po nawet nałożeniu dużej ilości tego produktu. Nie mam uczucia takiego ściemnięcia skóry. Ogólnie dzisiaj mam niedzielę i mój tata chyba się nudzi i chciał, żebym z nim pojechała do Intermarché, które jest w niedzielę otwarte, bo zobaczyć, co mają w sklepie. W sumie on nie musi nic kupywać z tego, co kojarzę, ale chcę po prostu się przejechać. No a już go znam i wiem, że on się po prostu nudzi. On jest takim trochę, wiecie, powsinogą i musi sobie trochę połazić, pogadać. I no, ja też jakby nie mam dużo do roboty. Jutro za to mam oficjalnie od jutra mam ten urlop. I muszę z nim załatwić trochę spraw na mieście, więc rano pewnie zawieziemy Sebka na jego szkolenie i potem pojedziemy załatwiać te sprawy. Od jakiegoś czasu właśnie do malowania brwi używam pomady. Ta akurat jest z Bell, nie jest jakaś zła, kolor mi odpowiada, ale powiem Wam, że jak zamówiłam sobie z ciekawości, bo wiecie, o pomadach to już od lat, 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 od starego YouTube'a, gdzie były najpopularniejsze pomady z Anastazji, ale stwierdziłam, że ciekawe, czy w ogóle będą miała się malować, bo zawsze malowałam się tym żelem, bo nie umiałam tych brwi rysować, nigdy nie próbowałam i się bałam tego. No i kupiłam to. Pierwsze nie były <laughs> najlepsze te brwi, ale już kolejne, kolejne, aż do komplementu mojej teściowej, która przy obiedzie raz się mnie spytała, czy też sobie robiłam brwi tak jak siostra właśnie Sebka, czyli chodziło jej o to, czy robiłam sobie permanentne, czyli tak super sobie wymalowałam te brwi, że one wyglądały jak makijaż permanentny, czyli był bardzo równy, bo ona ma bardzo ładnie zrobione te brwi, bardzo równe, więc to jest zarąbiste i po prostu chyba już do końca życia będę używać pomady, chyba że kiedyś zrobię sobie makijaż permanentny, no to wiadomo, wtedy już jest inna gadka.
No, ale z żelem nigdy nie miałam. Po prostu te brwi robione samym żelem, to one są... One nie mają kształtu, one są takie jakby rozmyte. A te są po prostu perfekt. Uwielbiam je, ale zawsze jedną je widzę lepiej, na przykład teraz tą. Zazwyczaj malowanie zaczynam od tej strony, więc... Dobra, finał tego letniego makijażu dziennego, chociaż normalnie bym go nawet nie... Już się po co, bo jest łazienka zamknięta. Normalnie bym go nie przypudrowała, żeby on był, wiecie, taki mokry. To jest ta maskara z Eveline. Jak ona się nazywa? O, Volumix. I ogólnie na początku miałam dziwne do niej nastawienie, bo nie umiałam jej malować. W sensie nie umiałam używać tej szczoteczki, bo ona, jak widzicie, z jednej strony ma takie dłuższe, a z drugiej ma krótsze. Ale już się nauczyłam i uważam, że ona zarąbiście podkręca rzęsy. No. I to byłoby na tyle. To, co mi zostało, to tylko zmyć z ręki ten pomadę. I chciałabym jechać w rozpuszczonych i pochodzić, ale wiemy, że to będzie, no jak widzicie, już mi się od gumki tutaj te włosy odkształciły, więc zaraz Wam pokażę też, czego używam ostatnio, żeby je przybliżyć. Więc tak, wiem, że to nie jest jakieś odkrycie, ale w moim przypadku tak, kiedyś kupiłam ten taft. Nawet mam ten film na kanale do filmu o tym, jak wydobyć skręt i to się tam jakoś używało, już nie pamiętam. Ale w każdym razie teraz, jakby mi nie leżało to wydobycie skrętu, wolę takie włosy, jakie mam. Natomiast teraz jest tak ciepło, że mam je zawsze raz, że one są, powiem, że długie, bo dla mnie to jest długi włos, nie miałam nigdy dłuższych chyba. Może odrobinę, ale wiecie, nigdy nie byłam osobą, która ma na przykład do tyłka włosy. Nawet jako dziecko. No i teraz, czyli przez tak gdzieś do 4 czerwca już mi zostało. Zobaczymy, jak to będzie 4 czerwca, bo 4 czerwca idę do fryzjera i będzie miała ścinał włosy. W końcu będę miała krótkie. Za czym tęsknię, bo uwielbiam mieć krótkie, takie wiecie, dotąd. W każdym razie do tego czasu ostatnio jechaliśmy do Malborka i jak jechaliśmy do rodziców Sebka właśnie, to między innymi wtedy użyłam tego środka. Biorę sobie tego troszkę, o, na przykład taki czopek. Nawet to jest za dużo. Rozcieram sobie to w dłoniach.
I sobie to tak, wiecie, wtłaczam w włosy, bo ja mam bardzo podatne włosy na puszenie. W związku z czym mi odstaje tu pełno kłaków, tu pełno, tu pełno i mi się to nie podoba. Nie lubię brać ich za uszy, wolę już jak odstają z drugiej strony. Ale jeśli gdzieś idę, to chciałam, żeby ta fryzura wyglądała, nie wiem, jakoś porządnie, tak trochę, no ładnie. Dlatego ten żel jest zarąbisty i powiem Wam, że jak go mam, to nie widać jakby na nim, nie widać na włosach, żeby to był żel, bo kiedyś pamiętam, jak chodziłam do podstawówki, to były takie chamskie żele, że włos aż się błyszczało, jak taka, wiecie, brylantyna normalnie, a nazywało to się żel i to też było z tafta, a ten jest super, bo on jest taki matowy. No i na przykład już jak skończyłam, to mogę sobie jeszcze just in case dodać. Widziałam, że też dużo osób używa trochę innego, jakiegoś tam żółtego. Przetestuję go, jak kiedyś skończę ten. A się na długo nie zanosi, żebym szybko go skończyła, więc no przez jakiś czas go poużywam, chyba że się popsuje. Jeden, jedyny sklep na całą Mławę otwarty w niedzielę. No, nie wygląda to apetycznie. W ogóle nie wygląda to jak na zdjęciu, zobacz, Sebek. Patrz. No. Taki sam cukier.